Cześć kochani, witajcie w kolejnej rutynie na moim kanale. Tym razem zobaczycie, jak wygląda taki mój idealny zimowo-świąteczny wieczór, bo wiadomo, że zawsze tak pięknie to nie wygląda, ale staram się, aby tak było, zwłaszcza teraz, w tym magicznym okresie przed świętami. Po powrocie do domu z zakupów, nagrywek, spotkania czy czegoś tam, rozbieram się i siadam jeszcze do komputera trochę popracować lub poprzeglądać też prezenty dla rodzinki w internecie, bo w tym roku wszystkim kupuję podarki właśnie online. Jest to duża oszczędność czasu i przede wszystkim nerwów. Zawsze unikam jak ognia biegania po galeriach na ostatnią chwilę. I Wam również radzę. Kiedy skończę robić już swoje sprawy na kompie, zapalam w całym domu światełka. Wszystkie. Na choinkach zapalam świeczuszki, aby oczywiście zrobić przytulny i ten magiczny klimacik w domu. Zasłaniam też zasłony w naszych oknach i przechodzę do robienia kolacji. Staram się codziennie zjeść coś innego i kiedy te wieczory są dłuższe, to chcę także poeksperymentować trochę w kuchni. Mm, testuję różne przepisy. No i tego dnia zrobiliśmy z mężem pizzę w kształcie choinki. Oczywiście zainspirował mnie do tego TikTok. Niestety kupiłam gotowe ciasto, bo wiadomo, własnej roboty jest smaczniejsze, ale to również było dobre. Rozwałkowałam je, później wycięłam z niego odpowiedni kształt. Posmarowałam ciasto oliwą, sosem pomidorowym, posypaliśmy startym serem, ziołami i ułożyliśmy na nim ulubione składniki. Oboje lubimy pizzę na ostro, <laughs> więc nie mogło zabraknąć peperoni, cebulki i papryczek jalapeno. Nie pytajcie, ale był później problem z przełożeniem tej choinki na blachę, <laughs> ale daliśmy radę. No i do piekarnika. Pizka była obłędna i żeby nie było, zjedliśmy jeszcze drugą taką. Pyszne. Uwielbiam do filmu zrobić sobie kakałko, więc po kolacji przyszła na nie pora i naprawdę w tym okresie świątecznym e, to ja sobie nie żałuję. Z bitą śmietaną, kolorową posypką czy cukrową laską obowiązkowo. No, bomba cukrowa, ale jaka pyszna!
Zwykle oglądam przed snem jakiś serial, koreańską dramę albo rzecz jasna świąteczny film. Mój ulubiony to The Holiday. Jest naprawdę piękny i w ogóle mi się nie nudzi. Oglądam go co roku. Po filmie ogarniam kuchnię, wstawiam naczynia do zmywarki, myję te, których nie można myć w zmywarce, zmywam blaty i tak dalej. No po prostu lubię rano się obudzić i zrobić śniadanie w czystej kuchni. Więc nawet pomimo zmęczenia sprzątam ją, albo mąż to robi. Następnie idę na górę, związuję włosy i zaczynam robić pielęgnację. Do tej wieczornej naprawdę się przykładam, zwłaszcza zimą, kiedy skóra bardziej potrzebuje odżywienia. No i mam przy tym więcej czasu, bo te wieczory są dłuższe. Zmywam makijaż olejem kokosowym. Zauważyłam, że potem y, moja cera jest w dużo lepszym stanie niż jak zmywam y, ją płynem micelarnym. Później przemywam twarz wodą różaną zamiast toniku. Mega polubiłam tą z Action. To już któraś moja butelka. Lubię też nałożyć maseczkę, kiedy mam więcej czasu. Ta złota jest niesamowita. Moja cera po niej jest tak nawilżona i pełna blasku. Wow! I oczywiście też jest z Action. W tym czasie myję oczywiście zęby, bo często pytacie, jeśli tego nie pokazuję, czy ja w ogóle myję zęby. No, korzystania z toalety też nie pokazuję. I czy to znaczy, że tego nie robię? Po zdjęciu maseczki nakładam serum, a raczej je tak delikatnie wklepuję. I krem na całą buźkę. Używam takiego koreańskiej marki. Jest taki tłusty, ale bardzo polecam właśnie w tym zimowym okresie. Kiedy buźka jest już ogarnięta, robię sobie kąpiel. Czasami najpierw sobie robię pielęgnację, potem kąpiel, a czasami odwrotnie. To zależy. Kule do kąpieli Lusha są najlepsze. Pachną obłędnie. Czy widzicie tą laskę Mikołaja? Normalnie całe ciało po takiej kąpieli była, miałam jeszcze takie naolejowane jakby.
Puszczam świąteczną playlistę, no i relaksuję się w tej wannie przez jakiś czas i zajmuję też dalszą pielęgnacją. Kocham w ogóle ten peeling. Pachnie żurawiną i super wygładza skórę. Po kąpieli zakładam piżamkę i jeszcze na koniec ogarniam włosy. Najczęściej zaplatam je po prostu w warkocz, aby zabezpieczyć je przed uszkodzeniami w nocy. Wypielęgnowana, idę do łóżka, przygotowuję je do snu, ściągam poduszki oraz koce. I zazwyczaj jeszcze sięgam po jakąś książkę, żeby, wiecie, zmęczyć oczy, wtedy naprawdę lepiej mi się śpi. Niedawno zaczęłam czytać znowu After i nie wiem, czy czytaliście. Ja wiem, że to jest książka dla młodzieży, ale mnie mega wciągnęło. Tak wygląda moja zimowa, świąteczna rutyna. Dajcie znać, jak Wam się podobał taki film i widzimy się niebawem w kolejnym. Pa!